Elon Musk bardzo wspierał Donalda Trumpa w walce o fotel prezydenta USA. Złośliwi twierdzą nawet, że to on faktycznie rządzi Stanami Zjednoczonymi. Pan Musk zawsze był bardzo ambitny i stało się to, co nasz think tank przewidywał od dawna. Ameryka to dla niego za mało i postanowił zaangażować się także w Europie. A od którego kraju najlepiej zacząć? Oczywiście, że od Polski. Jak uda się zdobyć wpływy w tej potędze Unii Europejskiej, cała Europa będzie stała otworem. Elon Musk jest genialnym strategiem i dlatego już dawno zaczął uczyć się języka polskiego. Pierwsze efekty mogliśmy niedawno zaobserwować na portalu X. Pan Musk skomentował post o tym, że krytyka polityczna wskutek decyzji Donalda Trumpa straciła amerykańskie dotacje. Napisał krótko, perfekcyjną polszczyzną. Cześć. Elon Musk ma genialny umysł i widać, że lekcje polskiego, na które uczęszcza od wielu tygodni, przyniosły rewelacyjne efekty. Jeżeli Elon Musk pisze na portalu X po polsku cześć, to wiedz, że coś się dzieje.
To wiedz, że coś się dzieje.
Tego samego dnia pan Musk udostępnił, również na portalu X, wywiad cypryjskiego europosła Fidiasa Panajotu z Dominikiem Tarczyńskim, europosłem PiS, w którym pan Tarczyński nie szczędził słów krytyki pod adresem Europy. Między innymi stwierdził, że Europa nie jest wielka i upada. Udostępnienie wywiadu Elon Musk opatrzył komentarzem mega z aż dwoma wykrzyknikami, a poniżej rozwinął skrót Make Europe Great Again. To już napisał po angielsku, ale trzeba mu to wybaczyć. Za kolejnych kilka tygodni intensywnych lekcji polskiego na pewno będzie w stanie napisać po polsku i to. Dla nas oba wpisy to jasne sygnały. Pan Musk ma dość tego, co się obecnie dzieje w Polsce oraz Europie i postanowił zrobić porządek także na naszym kontynencie. Posty wskazują, że na pierwszy ogień pójdzie Polska, dlatego nasz think tank już prowadzi zakulisowe rozmowy z Elonem Muskiem w sprawie finansowania. Jak pan Musk uruchomi środki, przygotujemy szereg analiz, które pozwolą mu lepiej zrozumieć sytuację w Europie i precyzyjniej zaplanować działania.
Zdzisiu środki niech przygotuje i opracujemy program i zaczynamy działać.
Jak zmieniać Polskę i Europę? To tylko z pomocą naszego think tanku.
Warszawskie Dzbany. Jesteśmy poważnym think tankiem.